Billy Batson, chłopiec, który zostaje superbohaterem. Dostaje on moce herosa zwanego Shazam od czarodzieja imieniem Shazam. Aby je aktywować, musi krzyknąć Shazam, ale sam przybiera imię Kapitan Marvel. <laughs> Nie no, żartuję, przybiera imię Shazam. Posiada mądrość Salomona, siłę Herkulesa, wytrzymałość Atlasa, potęgę Zeusa, odwagę Achillesa i szybkość Merkurego. A to wszystko w stylu Lego. Lego? Tak, Lego! Jak mogłoby coś takiego wyglądać? Nie musimy się zastanawiać. Najnowszy film wytwórni Warner Brothers Odpowiada właśnie na te pytanie.
Gather all the food for the master.
I got this. Who are you? I'm Shazam.
Uh, Shaz what now?
Shazbot?
Lego Shazam, a dokładnie Lego D C Liga Sprawiedliwości Shazam, Czary Mary i Potwory, to najnowszy film animowany z wytwórni Warner Brothers. Billy'ego Batsona poznajemy w momencie, kiedy dopiero zaczyna służyć społeczeństwu jako superbohater. Ściga złodziei, łapie mafiozów i zdejmuje kotki, e, to znaczy pieski, z drzewa. Pewnego dnia miasto atakuje Stowarzyszenie Niesprawiedliwych pod wodzą mister Minda, telepatycznego robaka. W walce z oprychami Shazamowi musi pomóc Liga Sprawiedliwości. W tym momencie film zaczyna się dopiero rozkręcać. Liga zaprasza Billy'ego w swoje szeregi, superbohaterowie zostają złapani w kontrolę umysłu, Batman jest Batmanem, no istny roller coaster. Nie chcę wam dalej spoilerować, ale powiem, że fabuła jest przyjemna nawet dla dorosłego. Film jest animacją mającą promować klocki duńskiego giganta zabawkarskiego. To znaczy chyba, bo nie widziałem żadnego zestawu dedykowanego temu filmowi. O, jest za to kostium Lego Batmana. Na Halloween. Heh. Jakość wizualiów animacji jest raczej średnia. Oczywiście film ten nie miał budżetu, żeby wyglądać jak kinowe Lego Batman The Movie, ale jest przyjemny dla oka. Mnóstwo kolorów, poprawne odwzorowanie minifigurek, duża część elementów otoczenia złożona z klocków. Nawet włosy bohaterów zdają się mieć tę charakterystyczną dla plastikowych fryzur fakturę. Pod tym względem jest naprawdę przyjemnie. Animacja jest pełna humoru. Dużo slapsticku, kilka żartów słownych, sporo zabawy konwencją klocków, no i oczywiście multum odniesień do uniwersum D C. Wszystko jest naturalnie dostosowane do naszych najmłodszych milusińskich. Czy polecam ten film? Tak, znajdziecie w nim przyjemną rozrywkę. Jest to film idealny dla dzieciaków i fanów komiksów. Na dodatek całkiem ładnie koresponduje z zeszłorocznym kinowym Shazamem z Zacharym Levi'em. Jeśli Ci się spodoba, to zachęcam do obejrzenia poprzednich filmów z serii Liga Sprawiedliwości. Tych jest już kilkanaście. Właściwie jest to całe animowane uniwersum Lego D C.
Obejrzyj. Najlepiej z dzieciakiem. Żeby nic się nie śmiał, że oglądasz bajki Lego. <laughs> No i tyle.